Dzień dobry! Dzisiaj zdradzę Wam mój niezawodny przepis na chrupiące gofry. Według mojego przepisu gofry zawsze wychodzą. Są chrupiące z zewnątrz i pulchne w środku. Do przygotowania gofrów potrzebne będą jajka, mleko, mąka, cukier, proszek do pieczenia, cukier waniliowy i olej. Przygotowanie gofrów jest bardzo proste. W zasadzie należy tylko połączyć ze sobą wszystkie składniki w dowolnej kolejności. I tak, dwa jajka umieszczamy w misce. Jajka roztrzepujemy łyżką. Do jajek wlewamy szklankę mleka. Dodajemy szklankę mąki i dokładnie mieszamy. Mleko i mąkę dodaję w dwóch partiach. Tak jest mi łatwiej. Następnie wsypujemy 3 łyżki cukru. Dodajemy łyżeczkę cukru waniliowego. Wsypujemy 3 łyżeczki proszku do pieczenia. I do ciasta wlewamy kolejną porcję mleka. I wsypujemy następną szklankę mąki. Łyżką lub mikserem wyrabiamy gładkie ciasto. Na koniec dodajemy pół szklanki oleju. Całość dokładnie mieszamy na gładkie ciasto. I gotowe ciasto odstawiamy na 10-15 minut, aby odpoczęło. A w tym czasie nagrzewamy gofrownicę. Na rozgrzaną gofrownicę wykładamy ciasto.
Gofry pieczemy 4-5 minut. W tym czasie gofry powinny urosnąć i się zrumienić. Ale to oczywiście zależy od maszyny, jaką posiadamy. Jeśli maszyna zbyt wolno piecze, gofry nigdy nie wyjdą pulchne. Pięknie dziękuję za obejrzenie filmu i zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego! Jeden gofr to około 198 kalorii.